Lekcja siódma. Czas wolny. Wysłuchaj dialogów najpierw w wersji oryginalnej, później z tłumaczeniem. Powtarzaj poszczególne kwestie za lektorami. Dialog pierwszy. Mój czas wolny.
Sandra, what do you do in your free time?
Well, when I'm not studying, I like to go to the swimming pool.
Do you go there alone or with friends?
Sometimes I go alone, but I prefer to go with my friends.
And what do you like to do at the weekend?
Oh, at the weekends, that is different. I usually spend time with my friends. I like to go to the cinema. If it's warm, I go for long walks in the park. I really like to go to parties or nightclubs on Friday and Saturday nights.
What do you do on Sundays?
On Sundays I rest. I like to play on my computer then.
Sandra, what do you do in your free time?
Sandro, co robisz w wolnym czasie?
Well, when I'm not studying, I like to go to the swimming pool.
Kiedy się nie uczę, lubię chodzić na basen.
Do you go there alone or with friends?
Chodzisz tam sama czy z przyjaciółmi?
Sometimes I go alone, but I prefer to go with my friends.
Czasem chodzę sama, ale wolę chodzić z przyjaciółmi.
And what do you like to do at the weekend?
A co lubisz robić w weekendy?
Oh, at the weekends, that is different. I usually spend time with my friends. I like to go to the cinema. If it's warm, I go for long walks in the park. I really like to go to parties or nightclubs on Friday and Saturday nights.
W weekendy to co innego. Zwykle spędzam czas z przyjaciółmi. Lubię chodzić do kina. Jeśli jest ciepło, chodzę na długie spacery po parku. W piątek i sobotę wieczorem lubię chodzić na imprezy lub do klubów.
What do you do on Sundays?
A co robisz w niedzielę?
On Sundays I rest. I like to play on my computer then.
W niedzielę odpoczywam. Lubię grać wtedy na komputerze. Dialog drugi. Niezwykłe hobby.
What are your hobbies?
I have two hobbies. I like to knit and I like kickboxing.
You like to knit and you like kickboxing?
Yes.
Well, I am very surprised. You're very young and you are a girl.
My grandma taught me to knit. I think it's a great hobby. It's very relaxing. I like kickboxing too. And so what that I'm a girl?
How long have you practiced kickboxing?
About 5 years.
So you must be very good. Please don't kick me.
We shall see.
What are your hobbies?
Jakie masz hobby?
I have two hobbies. I like to knit and I like kickboxing.
Mam dwa rodzaje hobby. Lubię robić na drutach i lubię kickboxing.
You like to knit and you like kickboxing?
Lubisz robić na drutach i lubisz kickboxing?
Yes.
Tak.
Well, I am very surprised. You're very young and you are a girl.
Cóż, jestem zaskoczony, jesteś bardzo młoda i jesteś dziewczyną.
My grandma taught me to knit. I think it's a great hobby. It's very relaxing. I like kickboxing too. And so what that I'm a girl?
Moja babcia nauczyła mnie robić na drutach. Uważam, że to świetne hobby. Jest bardzo odprężające. Lubię też kickboxing i co z tego, że jestem dziewczyną?
How long have you practiced kickboxing?
Jak długo trenujesz kickboxing?
About 5 years.
Około 5 lat.
So you must be very good. Please don't kick me.
Więc musisz być bardzo dobra. Proszę, tylko mnie nie kop.
We shall see.
Zobaczymy. Dialog trzeci. Zatańczmy.
Do you want to go to dance classes with me?
No, not really.
Why not? Don't you like to dance?
I'm a terrible dancer.
So you should come with me to class and learn.
But I feel stupid.
Why do you feel stupid? Everyone else is learning to dance too. We will meet new people. Come on, it will be fun.
Okay, I will come to one class just to try it. If I don't like it, I won't go again.
Okay. Class starts at 7 p.m. on Tuesday. Do you want to go to dance classes with me?
Chcesz iść ze mną na lekcję tańca?
No, not really.
Nie, nie bardzo.
Why not? Don't you like to dance?
Dlaczego nie? Nie lubisz tańczyć?
I'm a terrible dancer.
Jestem okropnym tancerzem.
So you should come with me to class and learn.
Dlatego powinieneś iść ze mną na lekcję i się nauczyć.
But I feel stupid.
Ale głupio mi.
Why do you feel stupid? Everyone else is learning to dance too. We will meet new people. Come on, it will be fun.
Dlaczego ci głupio? Inni też uczą się tańczyć. Poznamy nowych ludzi. Chodź, będzie fajnie.
Okay, I will come to one class just to try it. If I don't like it, I won't go again.
Dobrze, pójdę na jedną lekcję, żeby spróbować. Jeśli nie będzie mi się podobało, więcej nie pójdę.
Okay. Class starts at 7 p.m. on Tuesday.
Dobrze. Lekcja zaczyna się o 19 we wtorek. Wysłuchaj słówek, zwrotów i zdań. Powtarzaj je za lektorką. Iść na basen.
To go to the swimming pool.
Spędzać czas z przyjaciółmi.
To spend time with friends.
Iść do kina.
To go to the cinema.
Chodzić na długie spacery po parku.
To go for long walks in the park.
Iść na imprezę lub do klubu.
To go to a party or a nightclub.
Odpoczywać.
To rest.
Grać na komputerze.
To play on the computer.
Lubię chodzić na imprezy.
I like going to parties.
Lubię czytać.
I like to read.
Często chodzę na długie spacery z psem.
I often go for long walks with my dog.
Zazwyczaj spędzam czas wolny z moimi przyjaciółmi.
I usually spend my free time with my friends.
Co robisz w wolnym czasie?
What do you do in your free time?
Kiedy się nie uczę, jeżdżę na rowerze.
When I am not studying, I ride my bike.
Co robisz w weekendy?
What do you do at the weekends?
Jakie masz hobby?
What are your hobbies?
Chcesz iść do kina?
Do you want to go to the cinema?
Nie lubisz tańczyć?
Don't you like to dance?
Uwielbiam tańczyć.
I love to dance.
Jak długo uprawiasz karate?
How long have you practiced karate?
Jestem w tym bardzo dobra.
I am very good at it.